Odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku jestem z kamerką, ale jestem w masce. No i dzisiaj sobie pogram w Robloxa i tutaj zrobię kolejną część openingu. Więc ja włączam sobie tylko tego. O. Tak. Czekajcie. Muzyki też. Muszę sobie maskę poprawić. No i włączę sobie ten. Boosty. Nie, co nam na dół. Okay. No i od teraz niektóre odcinki będę nagrywać w masce. Śmieszne jest. <laughs> No. Może maska mi da szczęście i uda mi się dropnąć tego. I uda mi się dropnąć, no, mityka. To jest już trzecia część openingu. Czekajcie. Myślałam, żeby sobie jakąś z papieru maskę zrobić, nie wiem. Bo to jest taka ten, no taka o, ale to. Na razie mi się nie udało nic dropnąć ciekawego. No ale w sumie co się dziwić, dopiero 2 minuty trwa.
No. No i sobie tak pootwieram. Może mi coś ciekawego uda się dropnąć. Mam nadzieję, że mi się coś uda dropnąć. O, epic! Pierwszy epic, proszę bardzo. Dobra. No i sobie otwieram. No i w sumie nie miało pecha do dropa coś. No i tak jak mówiłam, niektóre odcinki będą teraz w masce. O, epic. Niektóre odcinki będą teraz w masce, a niektóre bez maski, ale jak bez maski, to na razie po prostu bez kamerki. Na razie jeszcze twarzy nie pokazuję. Już otworzyłam 47 jajek aż. I dalej mi nie wyleciała legenda nawet. Chyba 4 albo 3 epiki póki co wyleciały. Nie wiem, trochę dziwne. Sorry, że czasami sobie tak o palcem kamerkę zasłaniam. No ale muszę to jakoś klikać. Ja jeszcze twarzy nie pokazuję, ale na przykład moja koleżanka pokazała na YouTubie twarz, więc no.
O, same oranże były. Ale tak ostatnio miałam nawet farta, bo wyleciał mi ten... Wyleciał mi legendarny pet. Ten o, tutaj widzicie, jest jedna legendarka w sumie. Sorry, że tak nie skipuję, ale coś mi nie chce skipować trochę. Nie wiem czemu. Patrzcie. No. Zaraz w sumie kończę odcinek, bo jeszcze trochę o późnej godzinie to nagrywam. Dzisiaj o 21. Dzisiaj już to jest chyba piąty albo szósty film, który nagrałam naprawdę. Nie wiem, możliwe. Więc jeszcze tak z 10 minut potrwa, myślę. Chociaż mi też nie chcą dropać te pety. Nie wiem, dzisiaj się raczej nie uda dropnąć mityka, jak to będę naprawdę wow. Dobra, ja sobie zdejmę te wszystkie pety, może nie wiem, będę wiedzieć, co mi dropa. No. No. Słuchajcie, myślę, że to był koniec odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. No i że fajny odcinek z maską był. No. No i to już by był koniec odcinka. I pa, pa.